Akcję wspiera sponsor Hotel Barczyzna. Nowoczesne miejsce prywatnych spotkań i profesjonalnych konferencji. w w w kropka hotel barczyzna kropka p l.
Uczestnik europejskiego rajdu Syren i Warszaw, Nekla Edynburg, zatrzymany na autostradzie w Holandii przez policję. W historii sześciu rajdów Syren i Warszaw po Europie to pierwszy taki przypadek.
Pierwszy raz zdarzyło się, że policja z kolumny kilkudziesięciu zabytkowych aut jadących autostradą wyłowiła to jedno, nakazała zjazd na boczny pas i zatrzymała je. Kierowca Tomasz Banachowicz z Wielkopolskiego Wielenia wystraszył się, że chodzi o brak pasów w aucie. W myślach mnożył już mandat sto euro przez siebie i pasażera. Reszta jechała dalej, niepokojąc się o los kolegi. Jego C B radio milczało. Holenderska policja zatrzymała syreniarza z powodu biało-czerwonej flagi wetkniętej w tylny zderzak. Policja oceniła, że płótno flagi jest za duże, zasłania kierunkowskazy i stwarza na autostradzie niebezpieczeństwo. Policja kazała schować flagę. Kierowca syreny mówi, że policjanci byli mili, nie chcieli nawet dokumentów. Wystarczyło im wyjaśnienie, że to rajd zabytkowych polskich aut. Narodowe barwy zwinięte w rulon leżą teraz wewnątrz syrenki Banachowicza. Mniejsze flagi na innych autach nadal na wietrze trzepocą, choć jeden z innych syreniarzy na kolejnym postoju swoją flagę profilaktycznie zdjął. Z rajdu Syreni Warszaw Rafał Regulski, Merkury Polskie Radio.